Nagrywam.
Chodzimy wyżej?
Ładnie to wygląda.
Wow.
No tak w górę.
To widzisz gdzieś?
Ale dała radę, dzielna była. Tak, wykręcone ciasno i na samym końcu się idzie jeszcze po drabinie. No, ma. Coś podobnego jak w tym. Jak w katedrze się szło w Gdańsku. Wykręcono piłką.
No.
Dobra.
Cześć.
No. No, nagrywają filmy i ci ten.
O, ale moja gęba.
I ci pokażą później. No dobra. No. No hej. No widzisz, to jest ten park miniatur.
Jezu.
Tych latarni, co?
Ja sobie wyobrażam, jakbym spadał stąd. Coś byłoby po mnie, jakbym spadł.
No w sumie tak.
Nawet nie chcę myśleć o tym, żeby to przeskoczyć.
Mhm.
Ale patrz.
Pierdolę.
Nie. To było świetne pole do ostrzeliwania wojsk.
Weź nogę.
Ja?
No.
Chodź, tata. Tata. Idziemy tam do góry.
Przepraszam.
Jakby ten telefon spadł, to kopię.